W tegorocznym rejsie bałtyckim postanowiliśmy przenieść się na zachodnie wybrzeże Szwecji i odwiedzić szkiery w okolicach Göteborga. Trasę rejsu wstępnie zaplanowaliśmy tak, aby przez wody niemieckie, następnie duńskie, dotrzeć do Kopenhagi, a po jej minięciu przeskoczyć na drugą stronę, na wody Szwecji i nimi płynąć dalej na północ. A jak to wyszło, postaramy się pokazać w filmikach, na które serdecznie zapraszamy. Załoga Bourbona w starym składzie. Ela, Paweł i Janek. No witam kochani. siedemnastego maj, środa. No po nieprzespanej prawie na nocce, bo tak, no nie, może źle powiedziane, nieprzespanej, spana, ale y, czujnie, no i z, z małymi tam y, przebudzeniami takimi na poprawienie cum. No bo niestety, ale tak się rozbujało. Y, wieje nad morzu regularna siódemka. No ten porcik jest jednak bardzo słabo chroniony. Nawet przy wietrze wydawałoby się z najlepszego kierunku, jaki jest możliwy w stosunku do tego portu. To niestety, ale zaraz wam pokażę. Zobaczcie, co się dzieje. Ten przybój odbija się po prostu od brzegu i wchodzi w ten. No jak się tutaj stoi, a nie ma gdzie inaczej stać, bo no jak tu można wjechać w tę plątaninę różnych. Proszenie się o nieszczęście jeszcze. Jak jest dobra pogoda, to nie ma problemu. Ale teraz to jest porobione. Cała pajęczyna cum na jakoś się trzyma, ale w nocy niestety musieliśmy wstawać i poprawiać, no bo przecież powyrywałoby to wszystko. No dzisiaj powolutku ma słabnąć wiatr, ale tak po południu. No to trzeba będzie wytrzymać jeszcze. Zostajemy tutaj, niestety, no bo nawet nie ma szans tutaj, żeby wychodzić teraz. No i śniadaneczko robimy. No Paweł tam naleśniczki robi. Tak, widok na morze. No widać, co tam się dzieje. Biało po prostu.
A tak to wygląda spod światła sektorowego. Ta pajęczyna z cum powstała dopiero nad ranem, kiedy to na szczęście na naszych oczach zerwała się nadwyrężona całonocnym szarpaniem cuma dziobowa. No i widok na morze, Bourbona w porcie w oddali. Idziemy z Elżbietą na spacer, poszukać sklepu, gdzie można kupić chlebek. Chatka kryta strzechą jeszcze fajna. I miejscowy kościółek. I następna strzechowa. U góry proszę, odnowione elementy żeglarskie jak w oknie. Na górze wiatroskaz też, łódeczka. No i oznaki lata, wiosny. Troszkę zaczęło kropić, schowaliśmy się pod drzewkiem, a tam na dole burbonik w porcie samotnie się kołysze.
Plan okolicy Arild. No i zaczął padać deszczyk. No, pytaliśmy się Szweda translatorem oczywiście. No niestety powiedział, że w tym Brundby nie ma, tam nic nie dostaniemy. Dostaniemy najbliżej pięć kilometrów stąd. No więc wracamy, no nie będziemy pięć kilometrów liźli, bo widzicie jaka pogoda, no także. Ojej. Tym razem próbujemy na skróty. Dojście do kościółka wykorzystaliśmy jako skrót. Porcik z drugiej strony. Burbonik się kołysze jak szalony. Kochani, na wieczór się uspokoiło. Także jest nadzieja na to, że jutro rano wyjdziemy sobie i popłyniemy. Jak widać, koniec tamtego cypla. Mamy do zrobienia tam dwadzieścia, dwadzieścia parę mil chyba, z tego co patrzyliśmy wychodzi. Idziemy wcześniej, bo no już musimy zrobić zakupy yy, chlebka. A Burbonik już spokojniej stoi na plątaninie cum. Ja idę. Aha, pokażę teraz jeszcze, yy, jakie toalety są tutaj w tym porciku. Choć jak mówię, jeżeli chcecie odwiedzić, to bierzcie pod uwagę, że przy słabej pogodzie odradzamy. Pokażę jeszcze pomieszczonko takie. Fotografię, jak wyglądał kiedyś.
A tu drogowskaz do toalet. I tak są tutaj usytuowane toalety. No, toalety już zupełnie nowoczesne. Prysznice niestety teraz zamknięte. No proszę. No tutaj komfort zdecydowanie lepsze od duńskich. W Danii też bywają takie, ale w większości jednak są trochę mniej zadbane. I jeszcze jest dla niepełnosprawnych, proszę. Większa o wiele. Drągi do suszenia sieci. Typowo rybacki krajobraz. I już spokojne morze. No i może tym widokiem zakończymy dzisiejszy dzień. Do jutra. Widzimy się już na wodzie. Na razie.